Mój płacz słyszą tylko ściany, pewnie myślą o mnie. Robi dziewczyny, co za wstyd. Nigdy nie miałam dziewczyny, choć mam 23 lata. Nieważne co czuję, ja znowu napiszę to w tekstach. Jest cały świat kobiet mnie nie kocha, żadna z nich. Czuję w moim sercu pustkę, daj mi wyraźnie do zrozumienia odnajdź moją drugą połówkę. Czy do końca życia będę taka samotna? Chciałabym ją przytulić lub przytulić się do niej, posłuchać bicia jej serca, czy bije szybciej. Boję się zakochać w niej, bo gdy mnie odrzuci, zaboli to mnie. Całkiem samotna, kto mnie taką, jaką jestem, pokocha, niekochana. Cały świat kobiet racz, żadne serce mi nie dała, serca mego nie chciała. Chciałabym ją całym sercem kochać, poczuć, że żyję, bo ktoś mnie kocha. Byłabym cała tylko jej. Nienawidzę siebie, czy ja mam jakąkolwiek wartość, bo nie widzę jej. Chcę zakochać się w dziewczynie, dałabym wszystko, co mam, raczej nie mam nic. Jedyne kochanie, co mogę ci dać, to tekst piosenek napisany, gdyż to mój jedyny majątek. Pieniędzy brak. Czy kiedyś znajdę dziewczynę, która pokocha mnie? Czy do końca życia będę taka samotna? Całkiem samotna. Kto mnie taką, jaką jestem, pokocha? Niekochana. Cały świat kobiet racz, żadne serce mi nie dała, serce mego nie chciała.
Może jesteś gdzieś daleko, kochanie, otwórz serce, zamieszkam w nim. Sterty głosów i myśli słyszę, raczej czy ktoś mnie kocha? Nic. Nie mogę ukrywać tego, to ja. Łzy spływają mi na twarz. Nie mogę ukrywać tego, jaka jestem, czy chcesz, czy nie. Przepraszam cały ten świat, że jestem inna od was. Marzenie drugie mam, znaleźć dziewczynę, która mnie pokocha. Czy to możliwe? To możliwe jest. Całkiem samotna, kto mnie taką, jaką jestem, pokocha. Niekochana. Cały świat kobiet racz, żadna serca mi nie dała, serca mego nie chciała.